Liść potrzebuje trzech rzeczy do wytworzenia pożywienia. A leaf needs three things to make food. Są to dwutlenek węgla, woda i światło. They are carbon dioxide, water and light. Dwutlenek węgla i woda służą jako surowce do fotosyntezy. The carbon dioxide and water serve as raw materials of photosynthesis. Światło dostarcza energii, która napędza fotosyntezę. The light provides the energy that powers photosynthesis. Dwutlenek węgla dostaje się do liści z powietrza przez małe otwory zwane aparatem szparkowym. Carbon dioxide enters a leaf from the air through tiny openings called stomata. W większości roślin aparaty szparkowe otwierają się w ciągu dnia i zamykają w nocy. In most plants the stomata open during the day and close at night. Komórki absorbują dwutlenek węgla z otaczających przestrzeni powietrznych wypełnionych gazami. The cells absorb carbon dioxide from surrounding air spaces filled with gases. Liść uzyskuje wodę, która została wchłonięta przez korzenie rośliny. A leaf obtains water that has been absorbed by the plant's roots. Ta woda wędruje w górę łodygi i dostaje się do liścia przez ogonek. This water travels up the stem and enters the leaf through the petiole. Żyłki liści przenoszą wodę przez blaszkę do wszystkich komórek wytwarzających żywność. The leaf's veins carry the water throughout the blade to all food-making cells. Liście nie mogą wytworzyć pożywienia bez światła. Leaves cannot make food without light. Ale większość liści pracuje najlepiej, gdy światło słoneczne ma określony poziom jasności. But most leaves work best when the sunlight is at a certain level of brightness. Jeśli światło jest zbyt słabe, liść nie wytworzy wystarczającej ilości pożywienia. If the light is too dim, the leaf will not make enough food. Ale jeśli światło jest zbyt jasne, może uszkodzić komórki wytwarzające żywność. But if the light is too bright, it can damage the food-making cells. Kiedy światło pada na chloroplasty, rozpoczyna się fotosynteza. When light strikes the chloroplast, photosynthesis begins. Chlorofil pochłania energię ze światła. The chlorophyll absorbs energy from the light. Energia rozdziela cząsteczki wody na cząsteczki wodoru i tlenu. The energy splits the water molecules into molecules of hydrogen and oxygen. Wodór łączy się następnie z dwutlenkiem węgla, co daje w wyniku cukier prosty. The hydrogen then combines with carbon dioxide, which results in a simple sugar. Tlen, który pozostał po rozszczepieniu cząsteczek wody, dostaje się do powietrza przez aparaty szparkowe. The oxygen that is left over from the splitting of the water molecules enters the air through the stomata. Cukier wytwarzany w procesie fotosyntezy jest przenoszony przez ogonek liściowy do łodygi i wszystkich innych części rośliny. The sugar produced by photosynthesis is carried through the petiole to the stem and all other parts of the plant. W komórkach roślinnych cukier może zostać spalony, a tym samym uwolnić energię potrzebną do wzrostu lub innych czynności. In the plant cells, the sugar may be burned and thus release energy for growth and other activities.
Cukier może ulegać zmianom chemicznym i tworzyć tłuszcze i skrobie. The sugar may be chemically altered and form fats and starches. Cukier może również łączyć się z różnymi minerałami obecnymi w wodzie i wytwarzać białka, witaminy i inne ważne substancje. The sugar may also be combined with various minerals present in water and produce proteins, vitamins and other vital substances.